Moi rodzice zmuszają mnie do pomagania w domu i pracy ponad siły, podczas gdy mój brat, ukochany syn w rodzinie, nie pracuje ani nie pomaga w obowiązkach domowych. Kiedy mój ojciec poprosił mnie o pieniądze, aby mógł je przekazać mojemu bratu na jego wyjazd z przyjaciółmi, odmówiłem i powiedziałem. Od najmłodszych lat wiedziałem, że moja pozycja w rodzinie jest inna. Nazywam się Marek, mam 22 lata i zostałem wychowany, by być wsparciem dla domu, podczas gdy mój brat, Tomek, zawsze był traktowany jak książę. Moi rodzice zawsze tłumaczyli te różnice w traktowaniu w subtelny sposób, jakby to było coś naturalnego. Jesteś bardziej odpowiedzialny, Marku, więc możesz pomagać więcej. Albo, twój brat jest jeszcze młody, powinien cieszyć się życiem. Największa ironia? Tomek jest ode mnie młodszy zaledwie o 2 lata. Od 16 roku życia uczyłem się i pracowałem bez słowa skargi. Wstawałem wcześnie, by odbyć swoją zmianę w supermarkecie, wracałem do domu wyczerpany i mimo to musiałem jeszcze pozmywać naczynia, zamiatać podłogę, wynosić śmieci i, jeśli była potrzeba, pomagać ojcu w drobnych naprawach. Tomek natomiast spędzał całe popołudnia na telefonie, wychodził z kolegami albo grał w gry wideo, nawet nie trudząc się, by podnieść po sobie brudną szklankę ze stołu. Najgorsze w tym wszystkim? Moi rodzice uważali to za zupełnie normalne. Moja mama, Helena, zawsze powtarzała, że Tomek to nasze domowe dziecko. Mój ojciec, Wiktor, twierdził, że prawdziwi mężczyźni nie powinni tracić czasu na obowiązki domowe. A ja? Mnie można było wykorzystywać do woli. Niesprawiedliwość była tak oczywista, że nawet moi przyjaciele to zauważali. Gdy odwiedzali mnie w domu, pytali: Marku, jak ty to wytrzymujesz? Uśmiechałem się tylko i mówiłem, że wszystko jest w porządku. Ale w głębi duszy nic nie było w porządku. Moment, w którym w pełni zrozumiałem powagę sytuacji, nastąpił pewnej sobotniej nocy. Właśnie wróciłem z męczącej zmiany i zastałem w domu totalny bałagan, brudne naczynia w zlewie, śmieci wysypujące się z kosza, a mojego ojca siedzącego w salonie i oglądającego telewizję. Tomek, jak zawsze, był w swoim pokoju, grał online i wrzeszczał do kolegów, jakby nie było na świecie nic ważniejszego od tej jednej rozgrywki. Wziąłem głęboki oddech i zacząłem zmywać naczynia, choć moje ciało błagało o odpoczynek. Gdy moja mama przeszła przez kuchnię i zobaczyła mnie przy pracy, tylko uśmiechnęła się i powiedziała: Jesteś taki pomocny, Marku. Twój brat powinien brać z ciebie przykład. Poczułem wtedy ścisk w gardle. Powinien, ale nigdy tego nie robił. I nikt nigdy go do tego nie zmuszał. Chciałem coś powiedzieć. Chciałem zapytać, dlaczego Tomek może żyć beztrosko, podczas gdy ja muszę dźwigać wszystko na swoich barkach. Ale coś mnie powstrzymywało. Może był to strach przed konfliktem, a może zmęczenie wynikające z pewności, że i tak nikt mnie nie wysłucha.
Tej nocy, leżąc w łóżku, wpatrywałem się w sufit i zadawałem sobie pytanie, jak długo jeszcze będę pozwalał się tak traktować. Nie wiedziałem jeszcze, że odpowiedź nadejdzie szybciej, niż się spodziewałem. Dni mijały, a poczucie niesprawiedliwości tylko narastało. Chciałem wierzyć, że to tylko moje wyobrażenie, że może przesadzam. Ale każda, nawet najmniejsza sytuacja przypominała mi o brutalnej rzeczywistości, w której żyłem. Pewnego wieczoru wróciłem do domu kompletnie wyczerpany. W supermarkecie było więcej klientów niż zwykle, ledwo miałem czas, żeby coś zjeść podczas zmiany. Moje ciało domagało się odpoczynku, ale ledwo przekroczyłem próg domu, usłyszałem głos matki dochodzący z kuchni. Marku, kochanie, zmyj naczynia, zanim pójdziesz na górę, dobrze? Wziąłem głęboki oddech. Zlew był pełen brudnych talerzy i szklanek po kolacji. Mój ojciec i Tomek siedzieli w salonie, śmiali się i oglądali jakiś program komediowy. W powietrzu unosił się jeszcze zapach jedzenia, a mój żołądek skurczył się z głodu. Tomek nie może tego zrobić? Zapytałem, starając się utrzymać spokojny ton. Moja matka zmarszczyła brwi, jakbym właśnie powiedział coś niedorzecznego. Twój brat cały dzień się uczył, Marku. Musi odpocząć. To było jak cios w żołądek. Uczył się? Tomek spędził popołudnie zamknięty w pokoju, grając w gry i wysyłając wiadomości do znajomych. A ja? Pracowałem cały dzień, ale najwyraźniej moje zmęczenie się nie liczyło. Matka patrzyła na mnie, oczekując, że po prostu się zgodzę. Ojciec nawet nie odwrócił wzroku od telewizora. Tomek udawał, że nic nie słyszy. Mogłem się kłócić. Mogłem uderzyć pięścią w stół i powiedzieć nie, ale wiedziałem, jak to się skończy. Gdybym odmówił, matka zrobiłaby scenę o tym, jak jestem niewdzięczny, jak trudno jest prowadzić dom, a w końcu i tak musiałbym pozmywać. Więc wziąłem głęboki oddech, przełknąłem swoją złość i zacząłem myć naczynia. Gorąca woda spływała po moich dłoniach, a w gardle czułem coraz mocniejszy ucisk. Przy każdym umytym talerzu w mojej głowie dudniło jedno pytanie, dlaczego oni mnie tak traktują? Następnego ranka wydarzyło się coś, co sprawiło, że po raz pierwszy naprawdę zrozumiałem, że nigdy nie będę traktowany jak część tej rodziny. Planowałem pospać dłużej w niedzielę, to był mój jedyny wolny dzień w tygodniu. Ale o 7 rano mój ojciec otworzył drzwi do mojego pokoju bez pukania. Wstawaj, Marku. Idziemy naprawiać dach. Mrugnąłem kilka razy, próbując zrozumieć, czy to jeszcze sen. Teraz? Tak. Robota sama się nie zrobi. Spojrzałem w bok i zobaczyłem, że Tomek nadal smacznie śpi w swoim pokoju. Ojcu nawet nie przyszło do głowy, żeby go obudzić. A Tomek? Zapytałem zachrypniętym głosem. Ojciec westchnął z irytacją. Chcesz, żeby twój brat wlazł na dach i się połamał?
Nie bądź egoistą, Marku. Egoistą. To słowo odbijało się echem w mojej głowie, gdy zakładałem buty i wychodziłem na poranny chłód. Wspiąłem się na dach z ojcem, trzymając narzędzia w zmarzniętych dłoniach, czując, jak każdy mięsień w moim ciele buntuje się przeciwko temu wysiłkowi. Na dole, przez okno salonu, zobaczyłem Tomka przeciągającego się leniwie, budzącego się bez pośpiechu, jakby na świecie nie miał najmniejszego powodu do zmartwień. Wtedy do mnie dotarło, nie byłem synem. Byłem darmowym pracownikiem. I po raz pierwszy poczułem, jak w moim wnętrzu zaczyna narastać bunt płomień, który wymykał się spod kontroli. Jeszcze nie wiedziałem, że wkrótce ten płomień zamieni się w pożar, którego nie da się ugasić. Dni mijały, ale to uczucie buntu wciąż we mnie tkwiło. Ciężar niesprawiedliwości stawał się nie do zniesienia. Nie potrafiłem już patrzeć na moich rodziców ani na Tomka bez ścisku w piersi. Aż pewnej nocy wydarzyło się coś, co sprawiło, że zrozumiałem, iż nie mogę dłużej tak żyć. Właśnie wróciłem z pracy. Byłem tak zmęczony, że każdy krok wymagał ode mnie ogromnego wysiłku. Rzuciłem plecak w kąt i poszedłem prosto do kuchni, marząc o talerzu ciepłego jedzenia. Ale ledwo wszedłem do salonu, zostałem zatrzymany przez ojca. Siedział na kanapie z kuflem piwa w ręku i zadowolonym uśmiechem na twarzy. Tomek siedział obok niego, rozluźniony, jakby zaraz miał usłyszeć dobrą wiadomość. Marku, powiedział ojciec, nawet na mnie nie patrząc. Podejdź na chwilę. Podszedłem do nich, czując narastające złe przeczucie. Twój brat wybiera się z przyjaciółmi na wyjazd w przyszły weekend, oznajmił ojciec, jakby dzielił się czymś niezwykłym. Spojrzałem na Tomka, który uśmiechał się, jakby doskonale wiedział, co za chwilę nastąpi. Cóż, dobrze dla niego, mruknąłem, nie rozumiejąc jeszcze, do czego ojciec zmierza. I wtedy spojrzał mi prosto w oczy i powiedział, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. Chcę, żebyś dał mu pieniądze. Moje myśli na chwilę się zatrzymały. Co? Twój brat potrzebuje wsparcia. To kosztowny wyjazd, a on nie ma wystarczających pieniędzy. Ponieważ pracujesz i dobrze zarabiasz, pomyślałem, że mógłbyś mu pomóc. Nie wiedziałem, co oszokowało mnie bardziej, bezczelność tej prośby czy sposób, w jaki ojciec mówił o tym, jakby było to coś zupełnie normalnego. Ja? Mam dać pieniądze na wyjazd Tomka? Zapytałem, nie kryjąc niedowierzania w głosie. Ojciec zmarszczył brwi, zirytowany moją reakcją. Tak, Marku. Przecież pracujesz, prawda? Masz trochę wolnych pieniędzy, prawda? Spojrzałem na Tomka, licząc na choćby odrobinę wstydu w jego spojrzeniu.
Ale on tylko wzruszył ramionami i uśmiechnął się. Byłoby super, stary. To będzie niesamowita podróż. Wtedy coś we mnie pękło. Pracowałem od 16 roku życia. Nigdy nie miałem wakacji, nigdy nigdzie nie wyjechałem, nigdy nie wydałem pieniędzy na siebie. Wszystko, co zarabiałem, szło na pomoc w domu lub na moje własne wydatki. Nigdy nie dostałem od rodziców ani grosza, nigdy nie otrzymałem drogich prezentów, jakie dostawał Tomek. A teraz, po latach wykorzystywania mnie, mój ojciec oczekiwał, że to ja sfinansuję rozrywkę mojego brata? Moje oddechy stały się cięższe. Serce biło mi tak mocno, że czułem je w uszach. Po raz pierwszy nie potrafiłem ukryć gniewu. Nie, powiedziałem stanowczo. W pokoju zapadła cisza. Ojciec zamrugał kilka razy, jakby nie wierzył w to, co właśnie usłyszał. Słucham? Skrzyżowałem ręce na piersi, czując narastającą we mnie odwagę. Powiedziałem, że nie. Nie dam mu pieniędzy. Tomek parsknął śmiechem, jakby uznał to za żart. Ojciec natomiast zaczął czerwienieć ze złości. Marku, przestań być egoistą. Jesteśmy rodziną. Zaśmiałem się, ale bez cienia rozbawienia. Rodziną? Ach, więc teraz jesteśmy rodziną? Ciekawe, bo nigdy nie czułem się jak jej część. Ojciec nagle zerwał się na równe nogi, jego spojrzenie płonęło gniewem. Uważaj, jak do mnie mówisz, gówniarzu. Jestem twoim ojcem. A ja jestem twoim synem. Odparłem bez strachu. Ale nigdy mnie tak nie traktowałeś. W drzwiach kuchni pojawiła się matka, zaniepokojona kłótnią. Marku, przestań. Jesteś niewdzięczny. Niewdzięczny. To słowo sprawiło, że coś we mnie eksplodowało. Niewdzięczny? Przez lata pracowałem, żeby pomagać w tym domu, robiłem wszystko, o co prosiliście, podczas gdy Tomek nigdy nawet palcem nie kiwnął. A teraz chcecie, żebym oddał mu swoje pieniądze? Ojciec otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie dałem mu dojść do głosu. Wiesz, ile razy marzyłem o podróży? Ile razy chciałem kupić coś dla siebie? Ale nigdy nie mogłem, bo zawsze musiałem być odpowiedzialny, zawsze musiałem pracować, poświęcać się. Ale teraz koniec. Nie będę już tak żyć. Zapadła głucha cisza. Matka patrzyła na mnie, jakbym był kimś obcym. Ojciec zaciskał pięści, próbując powstrzymać wściekłość. Tomek wyglądał po prostu na znudzonego. Wiedziałem, że od tego momentu nic już nie będzie takie samo. Ale po raz pierwszy w życiu to mnie nie przerażało. To mnie uwalniało.
Cisza wciąż wisiała w powietrzu. To było dziwne. Po raz pierwszy w życiu postawiłem się. Po raz pierwszy nie ustąpiłem. Mój ojciec patrzył na mnie, jakbym był zdrajcą. Moja matka wyglądała na wstrząśniętą, jakbym powiedział coś niewiarygodnego. Tomek. Westchnął tylko, skrzyżował ręce na piersi i pokręcił głową, jakbym przesadzał. Myślisz tylko o sobie, mruknął znudzonym tonem. Zawsze taki byłeś. To uderzyło mnie jak cios nożem. Ja? Egoista? Całe życie stawiałem tę rodzinę na pierwszym miejscu. Pracowałem od najmłodszych lat, zajmowałem się domem, znosiłem każdą niesprawiedliwość w milczeniu, podczas gdy Tomek dostawał wszystko na tacy. A teraz, kiedy odmówiłem sfinansowania jego zabawy, to ja byłem egoistą? Ojciec zrobił krok w moją stronę, wymierzył we mnie palec. Posłuchaj mnie, Marku. Mieszkasz pod moim dachem. Dałem ci jedzenie, wychowałem cię, a teraz tak mnie nie szanujesz? Zaśmiałem się. Naprawdę się zaśmiałem. Nie dlatego, że było mi do śmiechu, ale dlatego, że hipokryzja tej sytuacji była tak absurdalna, że aż chciało mi się płakać. Wychowałeś mnie? Zapytałem, patrząc mu prosto w oczy. Czy po prostu wykorzystałeś mnie jak darmowego pracownika? Napięcie w pokoju stało się nie do zniesienia. Moja matka wciągnęła gwałtownie powietrze, jakbym właśnie przeklął. Ojciec poczerwieniał, a żyły na jego szyi pulsowały od wściekłości. Nie pozwolę na taki brak szacunku w moim domu. Więc może powinienem stąd odejść. Te słowa wyszły z moich ust, zanim zdążyłem się nad nimi zastanowić. Ojciec zamilkł. Matka otworzyła szeroko oczy. Tomek uniósł brwi w zaskoczeniu, ale po chwili prychnął z rozbawieniem. No jasne, rzucił z kpiną. I gdzie niby zamierzasz mieszkać? Na ulicy? Przez sekundę poczułem strach. Naprawdę nie miałem dokąd pójść. Ale w tamtym momencie wolałbym cokolwiek niż dalsze życie w tym domu. Ojciec spojrzał na mnie surowo. Jeśli wyjdziesz za te drzwi, nie musisz już wracać. Matka zaszlochała i przyłożyła dłoń do piersi. Marku, przestań. Nie możesz tego zrobić swojej rodzinie. Rodzinie. To słowo nie znaczyło już dla mnie nic. Wziąłem głęboki oddech. Nie jestem bankiem. Nie jestem służącym. Jestem człowiekiem. Nikt się nie odezwał. Ojciec stał nieruchomo, matka wyglądała, jakby zaraz miała się rozpłakać, a Tomek zerkał na telefon, znudzony całą sytuacją. Nie oglądając się za siebie, poszedłem do swojego pokoju. Zacząłem wrzucać ubrania do plecaka, nawet nie wiedząc, dokąd pójdę.
Moje serce waliło jak szalone, a w głowie rozbrzmiewał głos: co ty robisz? Dokąd pójdziesz? Ale inny głos, silniejszy, odpowiadał: właśnie się uwalniasz. Kiedy skończyłem pakowanie, zszedłem na dół. Matka płakała na kanapie. Ojciec nie powiedział ani słowa. Spojrzałem na nich po raz ostatni i powiedziałem stanowczo. Kiedyś zrozumiecie, co straciliście. A potem wyszedłem. Nie wiedziałem, co będzie dalej. Nie wiedziałem, gdzie spędzę tę noc. Ale po raz pierwszy w życiu byłem wolny. Drzwi zamknęły się za mną, a zimna noc otuliła moje ciało niczym cichy znak ostrzegawczy: teraz jesteś zdany tylko na siebie. Moje serce biło tak mocno, że czułem je pulsujące w uszach. Naprawdę to zrobiłem? Wyszedłem z domu, nie oglądając się za siebie? Przez lata myślałem, że nigdy nie znajdę w sobie odwagi, by się postawić, ale teraz, teraz stałem tutaj, z plecakiem na ramionach, bez domu, bez celu, ale wreszcie wolny. Mogłem wpaść w panikę, ale jakaś część mnie czuła spokój. Wyciągnąłem telefon i napisałem wiadomość do Piotra, kolegi z pracy, który zawsze był dla mnie dobrym przyjacielem. Marek, stary, potrzebuję miejsca na kilka dni. Znasz coś taniego? Odpowiedź przyszła szybko. Piotr, przyjeżdżaj do mnie. Mój kuzyn wyprowadził się w zeszłym miesiącu, mamy wolny pokój. Jakoś dogadamy się co do czynszu. Wypuściłem powietrze z ulgą. Nie byłem sam. Pojechałem prosto do mieszkania Piotra. Muszę przyznać, pierwsze dni były trudne. Byłem przyzwyczajony do duszącej rutyny, praca, dom, obowiązki. Teraz, po raz pierwszy, mogłem oddychać. I wtedy wydarzyło się coś niesamowitego. Pewnego ranka, podczas śniadania, Piotr wspomniał o wakacie w dużej sieci supermarketów. Szukają superwisorów. Masz doświadczenie, prawda? Mam, ale nigdy nie awansowałem. Zaśmiał się. Może dlatego, że zawsze traktowali cię jak niewolnika. Zasługujesz na coś lepszego, Marek. Aplikuj. Prawie powiedziałem nie, prawie pozwoliłem, by moja niepewność wzięła górę. Ale wtedy przypomniałem sobie moją rodzinę. Przypomniałem sobie, jak całe życie mnie nie doceniali. I to dało mi siłę. Wysłałem swoje CV. 2 tygodnie później dostałem zaproszenie na rozmowę kwalifikacyjną. 3 dni później zadzwonili do mnie. Marku, chcielibyśmy zaoferować ci tę posadę.
Wynagrodzenie będzie trzykrotnie wyższe niż to, które otrzymujesz obecnie. Nie mogłem w to uwierzyć. 3 razy więcej. Po raz pierwszy w życiu mogłem żyć dla siebie, nie liczyć każdej monety, nie musieć prosić nikogo o nic. I wtedy wydarzyło się coś niespodziewanego. Zadzwoniła moja matka. Minęły miesiące, odkąd opuściłem dom. Na początku nikt nawet nie próbował się ze mną skontaktować. Ale teraz, nagle, ona tu była z drżącym głosem, w którym natychmiast rozpoznałem znajome brzmienie, desperację. Marku, musimy porozmawiać. Poczułem dreszcz na plecach. O czym? Zawahała się. O twoim bracie. Zamknąłem oczy. Oczywiście. Tomek. Co się stało? On westchnęła. Wydał wszystkie pieniądze, stracił pracę, którą załatwił mu twój ojciec i teraz, cóż, teraz potrzebuje pomocy. Mrugnąłem kilka razy, nie dowierzając. I chcecie, żebym mu pomógł? Marku, jesteśmy rodziną. Zaśmiałem się cicho. Ta sama wymówka co zawsze. Zabawne, mruknąłem. Kiedy ja was potrzebowałem, kiedy byłem traktowany jak służący we własnym domu, nikogo to nie obchodziło. Ale teraz, kiedy Tomek ma problem, nagle przypomnieliście sobie, że jestem częścią rodziny? Po drugiej stronie zapadła ciężka cisza. To nie tak, Marku. To dokładnie tak, mamo. Wziąłem głęboki oddech. To był mój moment przełomu. Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzicie, powiedziałem spokojnym tonem, bez śladu żalu w głosie. Ale ja już nie jestem częścią tej układanki. Poszedłem naprzód. Dłuższa cisza. A potem, cicho i drżącym głosem, zapytała. Czy u ciebie wszystko w porządku? Uśmiechnąłem się do siebie. Nigdy nie było lepiej. I rozłączyłem się. Przez kolejne dni myślałem o tej rozmowie. Przez tak długi czas pragnąłem, by moja rodzina mnie doceniła. Ale teraz wreszcie to zrozumiałem. Niektórzy dostrzegają twoją wartość dopiero wtedy, gdy nie mogą już cię wykorzystać. A ja? Byłem wolny. I nigdy więcej nie pozwolę, by ktoś znów postawił mnie w tamtej pozycji.